Po live'ie z Pawełkiem, który opuścił Wyspę Miłości, ale już jest ze mną para, która również już się z nami żegna, Piotrek i Alicja. Jest nam bardzo przykro, że opuściliście Wyspę Miłości, ale cieszę się, że mam was tutaj obok i tak fajnie na was patrzeć, nie przez szkło telewizora, tylko tak na żywo.
Tak.
Ale jesteście uśmiechnięci, to jest dla mnie najważniejsze i piękni również.
No, dzięki. Ty również.
Dziękujemy.
Dziękuję. No to sobie posłodziliśmy, <laughs> lecimy dalej. W ogóle słuchajcie, nie umawialiśmy się na outfit.
Nie.
To jest czysty przypadek.
Zupełny przypadek.
Tak.
W zaproszeniu nie było napisane dress code black or white.
<laughs> Dress code black.
<laughs> Dokładnie, żałobny, że odchodzicie, aczkolwiek kolor czarny bardzo lubię.
<laughs> Żałobny. Tak.
Kochani, opuściliście Wyspę Miłości głosami naszych wyspiątek. Tak zadecydowali. Czy wy się z tym werdyktem zgadzacie?
W 100%. Ja myślę, że w 100%, bo jednak to było widać, że pomiędzy nami nie było uczucia oprócz jakiejś tam przyjaźni czy koleżeństwa, więc oby inni mieli szansę na miłość, więc usunęliśmy się.
No to bo staliście się parą tak naprawdę wyjątkowo, wyjątkowo, bo
Przez przypadek.
Tak.
podczas 6 sezonów Love Island w Polsce nie wydarzyła się taka sytuacja, że ekipa z Casa Amor miała szansę pozostania na Wyspie Miłości i to nasze Wyspiątka zdecydowały, kto z Was zostaje. I chciałam powiedzieć, że dla Was to jest ogromny komplement, bo Wy nie zostaliście wybrani przez Wyspiątka na zasadzie ojku, jesteśmy że ktoś się zakochał, tylko oni Was po prostu pokochali. Ciebie pokochały dziewczyny i chciały Cię mieć w ekipie, a Ciebie chłopcy, więc to jest dla Was ogromny komplement, bo jesteście fajnymi osobowościami i dzięki temu zostaliście na Wyspie Miłości i zostaliście przez to też sparowani. Z wielką oczywiście nadzieją, że to się może udać, mimo że to było trochę jak randka w ciemno, bo się nigdy dokładnie
Nawet gorzej bym powiedział.
I Piotrek!
nawet słowa nie zamieniliście, nawet się na oczy nie
O nie!
Tak.
widzieliście, a zostaliście sparowani. Ale wiecie, różnie w życiu bywa, to mogło się udać, ale się nie udało.
Tak.
Ale chyba się polubiliście.
Mhm. Tak.
Tak, no takiej relacji koleżeńskiej jest jak najbardziej okej, jednak no brakło tego czegoś, jakiegoś błysku wokół, czegoś
No.
A już tam nie mów, bo ten wokół i w jednym, i w drugim widzę błysk, tylko po prostu nie było tego czegoś,
takiego. <laughs>
Tak,
tak
Tak, okej.
tak.
zwanego hashtag vibe.
Tak.
Dwie różne w ogóle przeciwności, więc nie byłoby sensu grać.
No.
Nie po to też tam byliśmy, żeby grać, tylko właśnie, żeby pokazać prawdziwe emocje. I myślę, że nam się to udało.
Tak.
No, nie potrafię tak samo udawać, czy do czegoś się zmuszać. Jestem takim typem człowieka, tak.
A my byśmy to zobaczyli, bo my i widzowie jesteśmy bardzo
Dokładnie.
Tak.
spostrzegawczy i byśmy od razu, prawda zawsze wyjdzie na jaw i my byśmy, dokładnie, i byśmy to widzieli, że jest to udawane, a tego nie lubimy w tym programie, dlatego zwycięzcami zawsze zostają pary, które naprawdę coś tam zaiskrzyło.
Prawda zawsze się obroni. <laughs> Tak, jak ty to mówisz.
Ale wróćmy do początku. Casa Amor to jest taki wyjątkowy moment i taki dość pewnie stresujący dla Was, bo wchodzicie ekipami wśród też innych przystojniaków, wśród innych kobiet i tak teraz będę po kolei trochę skakała po Was, bo chcę wyciągnąć i z jednego, i
Mhm.
Pewnie.
z drugiego troszeczkę.
Powiedz mi, Alicja, jak to jest, kiedy wchodzisz w ekipie przepięknych kobiet, które przychodzą tutaj po miłość, żeby znaleźć drugą połówkę, ale jak to jest? Opowiadaj tak szczerze, czy jest poczucie konkurencji? Że tak oglądasz te dziewczyny, poznajesz się i tak jak ja sobie tu poradzę?
Było na maksa trudno, na pewno na początku, ale mega z dziewczynami się zbliżyłyśmy. Ja tam przecież płakałam za tymi dziewczynami moimi przy kasie.
Mhm. Tak.
No i na początku wiadomo było porównywanie i to wejście w ogóle pierwszej też zobaczenie chłopaków i poznanie ich też było dość takie boom, żeby zobaczyć ich właśnie nie przez telewizor, tylko na żywo, nie? Zupełnie takie surrealistyczne uczucie.
No właśnie, jakie to jest uczucie? Bo tak, obserwujecie sobie, oglądając jako widz i już miałaś takie też, ten mi się podoba, ja tam będę i ja będę się za niego brała.
No.
Tak to wygląda?
Chyba widzieliście, chyba to pokazałam, nie?
Tak?
Nie oszukiwałam.
No, czekaj, o kim my mówimy? Poczekaj, poczekaj, jak on miał na imię? Wysoki blondyn z niebieskimi oczami, przypomnij mi.
Jak on miał na imię? Jedyny, jedyny tam! No, Sebastian.
Sebastian, to pogadajmy chwilę o Sebastianie.
Tak.
Przepraszam, Piotrku, zaraz do ciebie wrócimy.
Jedyny blondyn w programie, umówmy się.
Tak, czyli lubisz blondynów?
Tak, to już <laughs> powiedziałam, tak, jakieś 5 razy.
Wysokich. Dobra. No i właśnie tu sytuacja była taka dość intensywna, bo wy gdzieś tam rzeczywiście złapaliście tą taką nić porozumienia. I jak to było, Alicja? Czy to było tak, że ty tak po prostu się wkręciłaś w niego i tobie się wydawało, że on tak na ciebie leci, czy jednak coś tam było?
Z braku laku był jeden, to trzeba było za nim iść.
Ale nie, że rzeczywiście coś tam poczułaś z jego strony zainteresowanie, czy to już jest tak czasami, że jak nam się, ja tak mam przynajmniej w życiu, że jak ktoś mi się spodoba, to taka najmniejszy gest w moim kierunku, nawet taki koleżeński, już mówię, o Jezus, on na mnie spojrzał tak, a on mi powiedział to, że to może czasem jest takie, tak, że to czasem jest nad wyraz może.
Mhm. No. Tak. No, tak. I to on tylko...
Jak to jest?
Mhm. Wydaje mi się, że...
Jak już ochłonęłaś, to jak to oceniasz?
Tak, wydaje mi się, że tam zupełnie też jest inaczej w willi. To jest zupełnie inny świat i zupełnie inne emocje, skrajne wręcz, że ja bym w życiu, w normalnym życiu <laughs> nie latała za kimś tak, w taki sposób, jak za Sebastianem.
Mhm. No bo tam trochę zwariowałaś na jego punkcie.
A tam jest po prostu tak, 3 dni i czy tam ile i musisz tam, wiesz, lecieć, nie?
Działać.
Działać. No i rzeczywiście to jest bardziej intensywne niż w normalnym życiu. I teraz jak tak ochłonęłam, to myślę sobie, że no jednak Sebastian nie był dla mnie.
Mhm.
I na pewno ktoś tam inny czeka na mnie i jest zapisany gdzieś tam w gwiazdach, jak ja to wiem.
I słuchaj, jeszcze zobaczył nie jeden, więc you never know, co się wydarzy.
Tak. A, <laughs> no. Więc uważam, że naprawdę polubiłam, pokochałam też Wiki i uważam, że oni są super dla siebie i niech im się wiedzie, naprawdę. Pokochałam Wiki, kto by pomyślał, najpierw w ogóle próbuję odbijać faceta, a później z Wiki jestem jakiś najlepsze bestie, nie?
No bo nie znałaś jej, nie? Gdzieś tam chcę też troszeczkę ciebie wytłumaczyć, że no nie znałaś dziewczyny, przyszłaś do programu w konkretnym celu, jednak no większość panów już była zajęta, więc gdzieś tam było trzeba uderzać.
No. Mhm.
Akurat padło na Sebastiana.
Tak.
I ja tak cały czas się zastanawiałam, mówię, kurczę, no gdzieś tam utożsamiłam się trochę z tą taka zachrypnięta blondyna. Mówię, kurczę, no widzę w niej trochę moich cech. I gdzieś tam walczyłaś o swoje, ale gdzieś tak myślałam sobie, że może ta chęć, właśnie ty mi to powiedz, czy to było tak, że jednak on ci się tak bardzo podobał, czy też jest ta chęć takiego przetrwania, żeby wejść do tej willi, żeby być na tej Wyspie Miłości?
Myślę, że spodobał mi się na pewno bardzo, bo był też jedynym w moim typie. Ja to otwarcie mówiłam, że nie było tam nikogo innego, kto tak mi...
Pamiętacie, wysoki blondyn z niebieskimi oczami.
Tak. DMs. No. <laughs>
<laughs> Wiem.
No i mówiłam to od początku, że to jest, Sebastian jest w moim typie, tak? A że nie było innych, no to musiałam pójść po niego. I też jest takie coś, że przetrwania, że jednak chcesz pójść do tej willi, tak? Później rzeczywiście, jak się tak też zakolegowałam na maksa i z Kamilem, i z chłopakami, to już w ogóle było mi bardzo przykro nie pójść dalej, nie?
Mhm.
Więc to było mega super wyróżnienie i jestem za nie wdzięczna.
Dobrze, Piotruś lubi też mówić, więc już nie zostawiamy go tak. Przejdźmy teraz do ciebie.
Aż się dziwnie czuję tak w ciszy siedząc tyle czasu, no.
No właśnie, już wracam, wracam, wracam.
Już chciałem coś mówić nawet sam, no.
No to słuchaj, jesteśmy teraz przy tobie. Teraz Alicja chwilę odpocznie. No, ty oglądałeś sobie program, widziałeś dziewczyny, no i jak? Do której ci chciało tam serduszko uciekać?
No, ja mam niezmienne zdanie, że jednak to jest blondynka, to jest typ Vero, to jest typ Natalii.
No to trochę Alicja.
I tak.
<laughs> Jednak.
No, Alicja, nie Alicja, tak blondynka blondynce nierówna i tak dalej, nie możemy tak porównywać, nie?
Tak, no wiadomo.
I w ten sposób, że te dwie i przez cały ten czas i tak dalej mówiłem, że mam tak, ja nie mam tak, że zmieniam nagle zdanie, czy że nagle mi się ktoś inny spodoba, nie. Ja jestem taki zero-jedynkowy, że albo tak, albo nie.
No wiadomo.
I tak to u mnie wygląda, nie?
Albo jest strzała Maro, albo i nie ma.
Konkretnie, no dokładnie, więc to były tylko te dwa typy u mnie, nie?
Alicja, Vero i Natalia, czyli dwie takie dość mocno zajęte przede wszystkim kobiety.
I Natalia. Mocne charaktery, tak, tak. No ja momentami się czułem, jakbym był na jakichś naukach przedmałżeńskich, rozmawiając z nimi, naprawdę, to był hit. Ja nawet gdzieś to dziewczynom mówiłem, że ona ta płacze za tym, ta ogląda zdjęcie z tym. Ja mówię, Jezu dziewczyny, no dajcie coś od siebie, nie wiem, jakoś czułem się, tak.
Dajcie chwilę, zapomnijcie o tych swoich chłopakach, dajcie mi szansę.
Czułem się normalnie, jakbym niósł welon za Vero, jak idzie do ślubu z Kubą i tak dalej. No masakra była, dziewczyny po prostu nie dały zero takiej szansy jakby, nie?
Ale też się nie dziwmy, bo jednak Casa Amor to jest sprawdzian dla naszych wyspiątek.
Na przebicie. Tak.
Dlatego wy byliście w tej Casa Amor, dlatego że jesteście mocni i jesteście mocnym sprawdzianem dla nich. Niektórzy ten egzamin zdali, niektórzy troszeczkę mniej, słabiej. Jednak bywało
Nie nam oceniać, tak.
U nas było grubo.
różnie, różnie się bywa. Słuchajcie, naprawdę powiem wam, że w historii tego programu to była chyba najgrubsza Casa Amor, jeśli chodzi o zabawy.
To chyba nie
Tak.
Na willi.
u nas, to chyba nie u nas, Karolina, to chyba bardziej u chłopaków i u dziewczyn jednak, bo te u nas te zabawy.
No wiem, bo powiedziałeś, że dziewczynki były grzeczne, nie?
Oj, grzecznie to nawet za mało powiedziane. No, było bardzo grzecznie.
A chłopcy tam różnie.
No, różnie bywało, tak.
Ale już zostawmy to. Niech dziewczyny tam sobie z nimi wyjaśniają, co już miało być wyjaśnione, już zostało wyjaśnione na szczęście.
Tak.
Jednak te próby zostały... Przetrwali te próby. Przetrwali. Była zabawa ostra, ale chyba te granice jednak aż tak na maksa nie zostały przekroczone. Tak mi się wydaje.
No nie.
Chociaż ja bym czasami była zła, jak tam widziałam niektóre rzeczy.
Ja też.
Bez nazwisk, bez nazwisk.
Wiesz. No.
Ja jesteś zazdrośnicą?
Tak. Tak jak ty chyba.
Ja trochę też. Ja tak, no.
No. Dużo niż Karolinka.
Ja, jak jestem ja, to mam być ja i koniec, a nie tam.
<laughs> Tak, dokładnie. Tak. Tak ma być.
No, no. Dobra, ale słuchajcie, wracając już, to nie o mnie, <laughs> wracając do waszej przygody. Był taki apetyt na to, żeby być tu dłużej?
Kurczę, chyba u każdego jest taki apetyt, bo jednak jak się zazna już tych paru dni w willi, gdzie są zupełnie inne niż w kasie, to człowiek chce więcej, chce więcej, tylko że nie za wszelką cenę, nie?
Mhm.
Nie potrafiłbym tak udawać, żeby tylko przetrwać jeden dzień dłużej i tak dalej, bo nie jestem takim typem człowieka, nie?
Mm. No.
A czy w ogóle da się udawać, nie?
Nie jesteśmy tacy sami z tym właśnie.
No bo macie tyle kamer, wiadomo, że jesteście w telewizji, że jesteście oglądani, to nie jest taka naturalna sytuacja jak w życiu, ale wydaje mi się, że można udawać dzień, dwa, ale później chyba...
Mm.
Wydaje mi się, że można. Wydaje mi się, że
Ale myślicie, że tak
No nie wiem, zapytaj
można.
można udawać przez cały program?
uczestników.
Może nie przez cały, ale do pewnego momentu, dopóki się nie przegnie, mi się wydaje, że można udawać i to się okaże wszystko, nie?
Może. Mm.
Nie wiem, ja tam kiedyś byłam w reality show i powiem wam szczerze, że no nie da się moim zdaniem tak długo.
Nie da się? No chyba, że ktoś jest dobrym aktorem.
Że na początku...
Mm.
No tak, ale tu profesjonalistów, aktorów nie mamy w tym programie, bo to nie o to chodzi.
Oj, oj, nie wiem, nie wiem, czy nie mamy.
Słuchaj, nie, absolutnie nie, przynajmniej nic nam o tym nie wiadomo. Chcemy naprawdę otworzyć te serducha. Nawet, dobra, nawet aktor zasługuje na miłość, więc nawet aktor mógłby
No jasne, no jasne.
Tak, pewnie.
u nas wziąć udział w programie i szukać swojej drugiej połówki, aczkolwiek nam zależy na tych takich prawdziwych emocjach. No dobra, obstawiacie, może też bez wskazywania, kto konkretnie, ale są takie pary w programie, które uważacie, że naprawdę po programie coś z tego będzie?
Uważam, że są. Że są takie pary i jestem bardzo za nimi i liczę, że jedna z tych dwóch par naprawdę wygra ten program.
Czyli?
Ale miało być bez nazwisk.
No tajemniczo,
A, aha, dobra.
No nie można wszystkiego zdradzać
tajemniczo.
A, myślałam, ja już chciałam ci mówić
od razu, co ja tu widziałem.
No, ale też myślisz, że są takie tutaj osoby, pary, które przetrwają?
imiona. Myślę, że tak, myślę, że są. Niektórzy mają fajne takie charakterki, że się dopełniają na maksa.
Mhm. To teraz mi się nasuwa takie pytanie, no bo jednak wam się nie udało, ale w takich programach, czy w tych czasach można rzeczywiście poznać swojego męża, żonę?
No tutaj ja swoje zdanie często wyrażałem na przykład na ten temat, że w tych czasach, które są cholernie trudne, jeżeli o to chodzi, o związki, o partnerstwo, coraz mniej wierzę w to, że można kogoś takiego poznać, żeby to była ta strzała i to było to. Gdzie
Mm.
Ale czy ogólnie w życiu, tak?
tak, że w życiu, no, że jakby tracę wiarę w tym programie.
Ale w tym programie, czy to jest... Ale chodzi mi o to, że na przykład, wiesz, no bo jaka jest różnica, nie?
Mhm.
Bo czasami ludzie mówią, kurczę, Karolina, powiedz mi jako prowadzący, naprawdę wierzysz, że to można w tym programie poznać miłość? Ja zawsze im tłumaczę, słuchajcie, ludzie poznają w różny sposób. W klubie, w bibliotece, na studiach, w pracy, na różnych aplikacjach randkowych,
Mm.
Mhm.
na Instagramie chociażby, więc czemu nie w programie, nie?
No tak. Ja uważam, że właśnie w willi jest mega intensywna relacja i można też zobaczyć, jakby się z kimś żyło. Czyli jest wrzut na głęboką wodę od razu.
Tak jakbyś z kimś zamieszkała od razu.
Tak.
Tak, tak. I myślę, że to jest super dobry sprawdzian. Później jest właśnie ta kasa, która jest jeszcze większym sprawdzianem, już na to życie.
Wypuszczasz.
Też brakuje różnych bodźców ze świata zewnętrznego, aczkolwiek masz tam inne, o których byś nie pomyślał, nie? I to jest mega wielki test. I uważam, że jest tam przyszłość, tak.
No tak, jesteście 24 na dobę ze sobą, śpicie w jednych łóżkach, trochę jak na kolonii.
Tak.
<laughs> Tak.
A właśnie jak to jest, jak nie znasz kogoś?
Masakra.
Dziś zostaliście parą, śpicie w jednym łóżku, jak to jest?
Mhm.
No, ja nie mogłam spać w większość nocy, dziwnie na maksa.
Tak dziwnie, nie?
Nie no, były w miarę luz, duże łóżka były, więc jakoś żeśmy się pomieścili, nikt sobie kołdry nie zabierał, więc było okej.
No. Mm.
W drugą noc zabierałaś chwilę, tak, ale było ciepło, więc dałem radę bez.
Ja tam wiadomo zabierałam niby.
Co będziecie tak najfajniej wspominać? Jakaś taka sytuacja wam zapadnie w pamięci?
Kurczę, mi zapadło chyba najbardziej ten moment wyjścia w willi, kiedy otwieram te drzwi, jeszcze nie mogę ich otworzyć, bo próbuję do przodu, do tyłu.
Tak cię coś trzymało po prostu, chcę to być.
Tak, patrzę, je się przesuwa, wychodzę, widzę ciebie, mówię wow. To ten był dla mnie taki ogromny szok,
Ciebie zapamiętam.
Ten wielki posąg, ta wielka
nie? Tak,
Wow!
statua
dokładnie,
Oh my God,
wolności, która tam stoi
tak, dokładnie
Karolina!
na tych szpilach, po prostu wyrocznia.
Statua Wolności. To był taki moment, gdzie naprawdę poczułem, kurczę, naprawdę tu jestem i tak dalej, bo jednak w kasie było czuć jakieś kamery i tak dalej, ale to nie było to, w sensie nie stresowałem się w ogóle. To był jedyny moment, kiedy poczułem to, zobaczyłem, tak, patrzę, Karolina stoi, wszyscy siedzą, mówię, dobra,
Bo wchodziłeś w tą sieć. To się dzieje.
To
to się dzieje.
To już jest
się dzieje.
Tak.
Jak już jest Karolina, to już się dzieje, naprawdę.
telewizja, to jest to. No właśnie, boicie się
No.
No.
mnie? Wy byliście krótko, ale tak zawsze pytam.
Nie. No. No tylko tam na starcie się trochę przestraszyłem, ale potem już luz.
Na początku trochę, no. Ale nie, jesteś spoko w miarę, no.
Ja w ogóle, w miarę.
<laughs>
A to jest takie zabawne, że jak tutaj was mam na krzesłach czasami, to mówią, ej, ja myślałam, że ty jesteś taka, ty jesteś fajna. Ja mówię, ej, no kurczę, czemu mam być niefajna?
No.
Konkretna po prostu tam jestem u was, bo ja muszę tak was
Tak, jasne.
Ostra.
czasami po prostu, bo ja jestem tak, ja przychodzę ze strzału Amora, wiecie, dlatego jestem taka
Tak. Mhm. Tak.
A będą przyjaźnie jakieś? Za kim będziesz najbardziej tęskniła?
Za Kamilem, wygłupami, no nie, nie,
Wiadomo, za Sebastianem.
<laughs>
totalnie nie. Za wygłupami z Kamilem, naprawdę z nim się, tak, no, nie, mega mam na relację, tak mi się wydaje przynajmniej, że ja tak płakałam za nim dzisiaj, że masakra.
A wy się zaprzyjaźniliście, mam wrażenie. Ale kumpelsko, rozumiem.
Tak, tak, kumpelsko. No i jeszcze z Wiki naprawdę się zżyłam. No i z dziewczynami z Kasa.
Słyszeliście? Z Wiki.
Będzie Kasa Amor Reunion, będzie na pewno z dziewczynami z Kasy.
Junior?
No, nie, Reunion!
<laughs> Reunion, nie, no żartuję.
Reunion w Warszawie, no.
Junior to było fajne,
Tak.
Tak.
dziecko w końcu na Love Island. No.
No.
No i za Paulę też polubiłam bardzo, no.
Tak, taka szczera osoba.
Tak, no.
Bezpośrednia bardzo. Ją można albo lubić, albo nie lubić.
No, dokładnie.
Tak, dokładnie, z Paulą tak jest.
Po prostu.
No też, no i ja, tak, jeżeli chodzi o dziewczyny, to z Paulą najbardziej chyba, jednak mieszkamy też koło siebie, bo ona jest z Wrocławia.
Ty też nawiązałeś jakieś kontakty?
Gdzieś tam mamy jakiś taki mocny kontakt.
Będziecie mieli blisko do siebie.
Tak, tak, mamy blisko, gdzieś tam rozmawialiśmy naprawdę o dużo rzeczach, gdzieś tam jej próbowałem pomóc. No i za chłopakami z kasy w sumie najbardziej, no i tak z chłopaków z domku to za Saszą, bo ma te jego poczucie humoru.
No tak, Saszka ma.
Tak, gdzieś tam w miarę się nawet dopełnialiśmy, tu nawet gdzieś tam Angelina mówiła, kurczę, on jest taki sam jak ty, też ma takie głupie żarty, głupie takie wygłupki.
A tam głupio od razu. <laughs> Fajne, śmieszne.
Tak, więc jest bardzo fajna, pozytywna osoba, nie? I bardzo się zdziwiłem jego osobą. I za nim będę tęsknił, za tymi żartami, nie? Za tym poczuciem humoru takim u człowieka, którego faktycznie dopiero poznajesz, a jest otwarty na wszystko, dosłownie na każdy możliwy temat.
Mhm. Porozmawialiśmy, teraz wspomnieliśmy dużo o Pauli. To jestem ciekawa, jak z waszej perspektywy wyglądało to, że Paula jednak odważyła się i przyprowadziła kogoś do willi z Casa Amor. I jak to wyglądało w waszych oczach, jak wy to odbieracie?
Ja uważam, że dobrze zrobiła, jeżeli poczuła rzeczywiście to coś, to czemu nie? Jednak masz tutaj nie grać, tylko iść za głosem serca, więc jak najbardziej.
Ja byłem świadkiem tego praktycznie od samego początku, bo gdzieś były to pierwsze nasze spotkania i widziałem to coś, widziałem to spojrzenie u Patryka, u niej, że to zagrało, że to było od samego początku. To jest to właśnie, co mówiłem, że chciałbym takie coś przeżyć, żeby poczuć to, że wchodzi dana kobieta i wow, i to jest to.
Mhm.
I tam to było, tam naprawdę to było, te spojrzenia przy śniadaniu, przy kolacji, no przy każdym możliwym momencie, nie?
Mhm. No wiadomo, szkoda serduszka Pawełka, ale jednak też uważam, że Paula nie zrobiła niczego złego, bo po prostu to dało mi taki dowód na to, że ten program jest prawdziwy, że gdyby tego nie zrobiła i jakby się przed tym wzbraniała, to gdybyśmy widzieli, że ciągnie ją do Patryka, a jednak by go nie zabrała ze sobą, to byśmy mieli takie poczucie, robi coś na siłę.
Takie jest życie.
No.
A tu mamy dowód na to, że jednak jest już blisko końca, ona jednak poszła za głosem serca.
Szkoda, że większość
Odważyła się.
No.
dziewczyn tak nie zrobiła.
Mm.
Wiesz co, ja już nie wnikam, nie chcę tego słuchać, ja już mam dość tych waszych opowieści z Casa Amor.
<laughs>
Koniec, koniec, to było, minęło, wszystko zostało wyjaśnione. To, co ma być nagrane, jest nagrane, pokazane, koniec, koniec, nie mówmy o tym.
Tak. Więcej nie mówmy.
Nie mówmy. Słuchajcie, no fajnie, fajnie było was poznać, jesteście perełkami. Naprawdę, jeszcze raz wam podkreślę, że to jest taki fajny komplement dla was, że zostaliście z nami.
Ciebie również.
Jesteście wyjątkowi, bo to się zdarzyło pierwszy raz, więc na pewno będziecie super kumplami. Też mam nadzieję, że my się też spotkamy gdzieś tam na naszej drodze.
Pewnie, że tak. Jasne.
No to co? Teraz jest chyba czas, żeby pozdrowić waszych fanów, a na pewno przez ten krótki czas trochę ich się uzbierało, bo jesteście naprawdę takimi iskierkami Casa Amor.
Tak.
To teraz jest ten moment.
Może zaczniesz.
Ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję za wszystko.
Za całą przygodę.
<laughs> Buziaczki, za całą przygodę. Było super.
No to tak, pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam nam kibicowali mimo tych wszystkich trudności u nas i tych, co wierzyli do końca, że jednak z tej Kasy Mor uda się nam wyjść mimo niestworzenia żadnej pary tam.
Tak.
No i wszystkich, wszystkich, wszystkich znajomych gdzieś tam,
Tak.
Gdzieś tam.
Prawda
Jakich trudności?
którzy tak.
zawsze się obroni. <laughs>
Mieliście życie usłane miodem na Love Island.
Oj. <laughs>
<laughs> Jakich trudności? Szkoda, szkoda, że nie udało się znaleźć drugiej połówki, ale jak wiecie,
W ogóle. Udało się zyskać przyjaźnie.
nie kończy się świat, kończy się po prostu Love Island.
Tak.
Dopiero się zaczyna, można powiedzieć
Dokładnie.
A życie się dopiero zaczyna.
nawet.
I pamiętajcie, to jest potwierdzone info, single.
Mhm. Tak.
Single jadą do domku, więc słuchajcie, wbijajcie na ich Instagramy, piszcie DM-ki, podrywajcie, zarywajcie, a nuż widelec wy zostaniecie ich partnerami. Tak, ja się teraz poczułam jak w takim biurze marketingowym.
Tak.
<laughs> Jakiś taki anons wrzucony.
<laughs> Prowadząca program o miłości od początku do końca.
<laughs>
Kochani, dziękuję Wam bardzo za te dwa dzisiejsze live'y. Bardzo Was ściskam mocno. Pamiętajcie, że już do końca, do finału już mało czasu zostało, niestety jest nam wszystkim przykro. Wbijajcie do nas codziennie poza sobotą o 22:10. Oczywiście w Polsacie oglądajcie nas. A gwarantuję Wam, że jeszcze będzie się bardzo dużo działo. To nie jest tak, że już jest sielanka i aby do finału, bo naprawdę jeszcze przed nami różne perypetie. Także bądźcie z nami. Ściskam, całuję.
Dziękujemy.
Pa, pa.
Buziaki.